Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Wtedy się chwała Pańska objawi. Tak mówi prorok Izajasz. Kiedy? Kiedy się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Wtedy, kiedy równiną staną się urwiska, a strome zbocza niziną. Góry, doliny, urwiska, czyli, nag- czyli nagłe spadki, krzaki, to wszystko, co sprawia, że droga staje się dłuższa, że droga jest kręta, że, nie, że dojść od punktu A do punktu B staje się dużym problemem, bo jest góra, bo są zakręty, bo są moczary, bo są, <clears throat> bo są bagna po drodze. Czyli to wszystko, co sprawia, że jednemu człowiekowi do drugiego jest daleko. Wszystko to, co nas oddziela. Wszystko to, czego się boimy w człowieku. Wszystko, wszystkie źródła naszych nieufności w stosunku do drugiego człowieka. Kiedy one zostaną pokonane, wtedy świat uwierzy, że jest Bóg. Wtedy, kiedy ludzie staną się jednością, wtedy świat uwierzy, że jest Bóg. Wtedy, kiedy ludzie zobaczą, że Ty przebaczasz, że Ty umiesz przebaczać, wtedy ludzie zobaczą, że w Tobie jest Bóg, że w tym Kościele jest Bóg. Wtedy się chwała Boża objawi.